Omówmy sobie teraz inny rodzaj tekstu, a mianowicie tekst akapitowy. Ja teraz zaznaczę ten tekst, który mam tutaj napisany i go usunę. Wybiorę jeszcze raz narzędzie tekstowe, ale tym razem zamiast klikać i pisać, po prostu na początku przeciągnę po to, żeby stworzyć ramkę dla mojego tekstu. Niech to będzie ramka tej wielkości. Mamy tutaj ustawioną czcionkę Tahoma, Bold, 12 punktów. Zmieńmy ją na przykład na czcionkę regularną, czyli normalną. I wpiszmy tutaj jakiś przykładowy tekst. Ja tutaj nie będę wkopiowywał żadnego sensownego tekstu, po prostu z klawiatury wpiszę cokolwiek. Jak widać, tekst ten zawija nam się w ramce. Piszemy teraz tak, jakbyśmy pisali na przykład w programie do składu tekstu, czy też w ramce na przykład narysowanej w Wordzie. Tekst ten możemy zaznaczyć. Wciskam teraz Ctrl A i zwiększmy sobie tutaj jego rozmiar, tak żeby był on nieco większy niż nasza ramka, na przykład 24 punkty. Ja wybiorę teraz narzędzie czarna strzałka i zobaczmy, czym cechuje się tekst akapitowy. Otóż poprzednio, jak pamiętamy, przy rozciągnięciu ramki tekstowej napisy się po prostu zniekształcały, rozciągały się czy też ściskały. W tym przypadku jest to niemożliwe. Rozciągając ramkę po prostu rozszerzamy miejsce na tekst. Możemy definiować po prostu rozmiar, w którym tekst ten jest napisany, czyli zachowuje się on całkowicie inaczej. Jeżeli przyjrzymy się uważnie tej ramce, to zobaczymy, że tutaj jest taki kwadracik po lewej stronie i tutaj czerwony kwadracik po prawej stronie. Jeżeli ten kwadracik jest czerwony, to oznacza, że naszego tekstu jest za dużo i nie mieści się on w ramce. Tekst ten na szczęście możemy przelać do nowej ramki, tak jak w dobrym programie do składu tekstu. Wybierzmy jeszcze raz narzędzie tekstowe i zdefiniujmy tutaj drugą ramkę i spójrzmy, jak to zrobić. Przełączę się do narzędzia strzałka, zaznaczę ten obiekt. Przesuwając się w to miejsce strzałka zmienia mi wygląd na nieco inny i teraz klikając biorę po prostu ten tekst i mogę wskazać nową ramkę, do której reszta tekstu będzie przelana. Spójrzmy, teraz pojawia mi się taki kursor z łańcuszkiem, co oznacza, że te ramki będą połączone i klikając zobaczymy, że pojawiło mi się tutaj wskazanie, skąd dokąd ten tekst jest przelewany. Połączenie to jest pamiętane. Możemy teraz na przykład zaznaczyć ten tekst i zacząć go usuwać. Ja coś tutaj źle zrobiłem, więc wcisnę Ctrl Z. Usuńmy tutaj tą niepotrzebną rameczkę. Kliknę tutaj dwukrotnie, tak żeby wejść do tej ramki i teraz zobaczmy. Usuwając ten tekst, na początku usuwam go z tej ramki, a następnie, jeżeli ta ramka jest już pusta, przeskakuję do ramki, która jest z nią połączona. Tak samo przy pisaniu automatycznie tekst będzie przelewał się do nowej ramki. Takich ramek oczywiście możemy stworzyć więcej, ja tego teraz nie będę prezentował.
Zauważmy, że te ramki możemy niezależnie względem siebie przesuwać. Jeszcze raz odznaczmy wszystko i teraz zaznaczmy jedną ramkę. Możemy też cały czas przedefiniowywać ich rozmiary i tekst odpowiednio będzie się przelewał, jeżeli tutaj się już nie mieści. I spójrzmy jeszcze na inne możliwości, które daje nam właśnie ten tekst akapitowy. Mając tekst akapitowy, możemy posłużyć się paletą akapit, żeby zmieniać rozkład tego tekstu. Możemy na przykład wycentrować go, czy też przesunąć go do prawej, wyrównać do strony prawej. U dołu mamy też jeszcze inne możliwości. Możemy na przykład wciąć pierwszy wiersz naszego akapitu. Ja się teraz wyrównam do lewej i zobaczmy, klikając tutaj na tą strzałkę możemy przesunąć tutaj i wykonać wcięcie przy pierwszym wierszu. Usuńmy teraz te ramki, zaznaczam je i wciskam Delete. I na koniec jeszcze omówię kolejny rodzaj tekstu, a mianowicie tekst, który możemy wlać w jakiś kształt. Ja wybiorę teraz narzędzie elipsa, narysuję sobie tutaj taki kształt. Zamieńmy tutaj te kolory, czyli niech wypełnienie będzie puste, a obrys czarny. Klikamy więc tutaj w tym miejscu i już nam się barwy zamieniły. Teraz wybieram to narzędzie tekst akapitowy, ale stąd. I klikam teraz tutaj na tej ścieżce, żeby zacząć pisać wewnątrz ramki kolistej. Jak widać, bardzo szybko zdefiniowaliśmy ramkę dla naszego tekstu w formie okręgu. Jeżeli napiszemy za dużo tekstu, to oczywiście wszystko działa tak samo jak poprzednio. Ponownie pojawia mi się tutaj ten kwadracik, z którego mogę przelać resztę tekstu do innej ramki. Spróbujmy to zrobić. Utwórzmy tutaj sobie jeszcze jeden kształt. Ja może teraz wybiorę kroplomierz i przeleję wszystkie cechy z tego kształtu. Jak widać, kliknąłem tutaj na ścieżce. I jeszcze raz narzędzie czarna strzałka po to, żeby zaznaczyć ten obiekt. Kliknąć teraz na ten kwadracik i wskazać docelowy drugi obiekt. Jak widać, tekst przelał nam się bez żadnego problemu.